No i ostatnie pytanie, które trzeba sobie zadać. Skoro dynamiczne C P C nie sprawdza się u małych, średnich ani dużych, nie sprawdza się też w niszowych kategoriach, to u kogo? Szczerze powiem, że z naszego punktu widzenia, czyli agencji, nie widzę takiej konkretnej grupy do-, docelowej, u której faktycznie by się to sprawdzało. Celem tego narzędzia niby jest głównie rentowność, gdyż zwiększa stawki w momencie, gdy prawdopodobieństwo sprzedaży jest największe. Ale co z pozycjonowaniem? Co z całą strategią wokół drastycznego zwiększania budżetów? Komu ma to poprawić rentowność? Być może Allegro? Natomiast te rzeczy należy wykonywać manualnie, bo tu zostawienie wszystkiego automatowi no po prostu się nie sprawdza i rodzi duże ryzyko. Allegro porównuje dynamiczne C P C do skrzyni automatycznej. Tylko że, jak wiadomo, nie każdego kręci automat, no i przede wszystkim więcej pali. Do miasta się nada, ale pytanie, czy w wyścigu na torze automat też będzie królował nad manualem? Przy skrzyni manualnej mamy kontrolę i zmieniamy biegi, kiedy czujemy, że będzie to najbardziej optymalne. No i doświadczeni kierowcy sportowi mają to w małym palcu, tak jak doświadczeni specjaliści od Allegro. Po prostu wiedzą, kiedy jaką stawkę dać w zależności od, nie wiem, pogody, różnych wydarzeń, godziny, e, i co będzie przede wszystkim tutaj ważna rzecz i co będzie aktualne dla danego konta w danej sytuacji.